Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam membrany do gaźnika kosy spalinowej Stihla F S trzysta. Jest tutaj tego troszkę. I teraz tak, zaczynając od membran starych. To jest podkładka, uszczelka membrany tutaj sterującej zaworkiem. Tu jest uszczelka membrany pompującej. Jak wygląda membrana sterująca? Widzimy, jest odkształcona, zniszczona, totalnie do wyrzucenia. <clears throat> Wyrzucamy. Membrana steruj-, tutaj pompująca, jak widzicie, tak samo, jest odkształcona, zniszczona, sztywna, do wyrzucenia. Podkładki, wiadomo, przy takiej wymianie uszczelki tutaj warto dać nowe. Nie ulega to żadnej wątpliwości, chociaż na starych też prawdopodobnie dalibyśmy jeszcze radę, ale oczywiście zakładamy nowe. Zakupiłem dwa zestawy. Tak jak widzicie, widzicie tutaj w środku jest to tutaj membrana zamienna z Allegro za piętnaście złotych. Tutaj w tym rzędzie mamy membrany <clears throat> z autoryzowanego serwisu Stihla. To jest pudełeczko od membran Stihla. Z takim numerem, w takim pudełku to otrzymałem. Nie sprawdzałem, czy to się zgadza, czy nie. Możecie podpowiedzieć, jak wiecie, czy to jest do tego zestawu. A w takim pudełku otrzymałem membrany za piętnaście złotych w zamienniku. Cena bardzo dobra. Jeśli chodzi o jakość, zaraz się dowiemy. <clears throat> Jeśli chodzi o grubość. Grubość oryginału, który był w gaźniku, jest przybliżona. Jeśli chodzi o tutaj tą uszczelkę. Tutaj nie ma znacznych różnic. Oryginał jest, oryginał jest, wybaczcie na za tą ostrość, ale oryginał jest delikatnie grubszy. Jeśli chodzi tutaj o grubość, jakość materiału, bym się nie przyczepiał. Moglibyśmy użyć zamiennik. Jednakże nie użyjemy tego zamiennika. Jest tutaj bardzo prosty problem z wykrojnikiem do tej uszczelki. Uszczelka ta po prostu nie pasuje. Nawet po idealnym ustawieniu otworów, niestety otwór tutaj, przez który primer zaciąga paliwo przez gaźnik, nie pasuje. I już pokazuję wam, o co chodzi. Tak? Widzicie, o co chodzi tam? Jest przesunięcie delikatne. O. Być może udałoby nam się to delikatnie tam nawiercić, powiększyć i, i by z tego coś było. Jest takie rozwinięcie.
Także być może byśmy byli w stanie tutaj z tym coś zrobić, delikatnie tutaj porzeźbić i byśmy dopasowali tą uszczelkę. Yy, ale w tym momencie oczywiście, no niestety, możemy być zdziwieni, nie sprawdzimy tego szczegółu i się okaże, że po złożeniu, założeniu takiego zestawu, no maszyna nam nie zaciąga paliwa. No już wiemy dlaczego, tak? Otwór, yy, do którego podłączony jest primer, to jest końcóweczka, tak, on tutaj sobie zsie, jest całkowicie zaślepiony. Pokażę Wam to jeszcze raz. Tak mniej więcej postaram się. O. Tam delikatnie coś tam widać, tak? Czyli co? W sumie uszczelka do wyrzucenia. Yy, uszczelkę, powiedzmy, moglibyśmy użyć jeszcze starą, yy, jeżeli tylko byłby tutaj błąd. Niestety, ten błąd powtarza się nam również przy membranie sterującej. Jest dokładnie tak samo odwzorowana jak uszczelka. Identycznie. Widzicie to? Widzicie to, nie? Centralnie jeszcze pokażę. O. I możemy to wyrzucić, bo ja nie mam pomysłu, jakbyśmy nawet chcieli to przerobić, to jak, jak zrobić tę dziurkę, żeby to było dobrze i, i bezpiecznie. Jeśli chodzi o odwzorowanie już tutaj membrany pompującej wraz z uszczelką pompującą, jest idealne, jak i z oryginałem, jak i z oryginalnym, zamontowanym oryginalnie oryginałem, jak i z oryginałem zakupionym w serwisie Stihla. Tutaj co do samej membranki, również nie mam żadnych zastrzeżeń, choć nie wiem, czy widzicie, ta membranka przyszła jakby lekko taka uszkodzona, zgięta, lekko tutaj złamana, tutaj w tym miejscu. Postaram się Wam to pokazać delikatnie, nie chciałem też tych membran jakoś... Tak, poza tym można powiedzieć, że jest idealna, pasuje idealnie, też ma takie przełamanie. Co do tej sztywności i elastyczności tych elementów, yy, nie ma praktycznie żadnej różnicy, jak i spasowanie tych elementów jest idealne. Co do yy, uszczelki. Oryginał jest bardzo cieniutki, jest też, wiadomo, sprasowany i otrząsony. Zamiennik jest yy, identycznej grubości z oryginałem yy, używanym i zakupiony oryginał jest znacznie grubszy. Praktycznie można powiedzieć, yy, nie mierzę tego, bo to nie o to chodzi. Nie chodzi tak poglądowo, żebyście wiedzieli. Ale jest to praktycznie, bo to jest yy, materiał elastyczny, też bym go może z suwmiarką. Zresztą takie pomiary, no to tam wiecie. Yy, ale ta uszczelka oryginalna zakupiona w serwisie, teraz nowa, jest jeszcze raz grubsza od tego zamiennika. Yy, czy to ma jakieś znaczenie w tym momencie? Uważam, że nie ma. Yy, grubsza uszczelka musi się ułożyć w gaźniku i tak ładnie odcisnąć. Uważam, że grubsza yy, uszczelka zapewni nawet lepszą szczelność i zrobi to w tym przypadku yy, lepiej.
Co do struktury samych materiałów wykonania. Przy membranach pompujących nie mam żadnych zastrzeżeń, nawet, jakby to powiedzieć, no wszystko jest no idealnie, ja to przykładałem, także i jotka w jotkę, poza tym, że tutaj w tym momencie oryginał ma tutaj zaokrąglony róg i wszystko jest i tutaj też. I tutaj nie, a zamiennik jest zrobiony na ostro. Co do samej struktury membran. Membrana tutaj sterująca jest w zamienniku. No po pierwsze, że nie pasuje. Jest to inna struktura. Oryginał ma taką jakby grubszą krateczkę, siateczkę i jest delikatnie sztywniejszy, taki bardziej sprężysty. Też i troszeczkę jakby grubszy. Te różnice są nieduże, jednak zauważalne. Co do oryginału fabrycznego zamontowanego w gaźniku, materiał znowu bardzo podobny jest do tego zamiennika za piętnaście złotych. Jest cienki, delikatny, bez wyraźnej struktury. To tyle, jeśli chodzi o membrany, co chciałem Wam powiedzieć, pokazać. Także dużo komentarzy gdzieś tam jest takich, że po co przepłacać piętnaście złotych, trzydzieści pięć złotych. No akurat trafiłem na zestaw, który nie pasuje do mojego gaźnika. Nie jest to pierwszy raz, kiedyś też coś kiedyś dopasowywałem w serwisie i też membrany nie pokrywały się ze wszystkimi elementami w gaźniku. Zakupiłem również primer. To jest oryginał, który był w, w kosiarce, w kosie i zamiennik, który kupiłem. Po dokładnych oględzinach zamiennik, który kupiłem, jest zamiennikiem Walbro, także jest to bardzo dobrej jakości zamiennik i powiem Wam szczerze, że jest lepszej jakości niż oryginał, który był w kosie. Choćby spójrzmy na wykończenie samych otworów. Jak po prawej stronie mamy oryginał. Jak są nawiercone te otworki, nawet nie są centralnie, czy tam odlane. Yy, Tutaj wszystko jest ładnie centralne, centralnie zrobione, pasowne, w idealnej, że tak powiem, proporcji. Bardzo dobrej jakości zamiennik Walbro, chociaż tutaj takie nosi ślady delikatne i są delikatne różnice. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. Myślę, że ten primer Walbro będzie się spisywał bardzo dobrze. Decyzja, jaką podejmuję. Zakładam oryginalny zestaw membran. Zamiennik zostawię sobie w zapasie, może gdzieś kiedyś będzie konieczność wykorzystania go. No i zabieram się za składanie gaźnika. I zapraszam Was również na ten film. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.